Dead of night. In the dead of night.
Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj idziemy, będziemy wozić gnojówkę tutaj. Co widzieliście, siano sprzątaliśmy. No ale jest, można palić, jedziemy. Dziadek światła próbował, ale nie łączy, coś tam by trzeba. I nowa instalacja była zakładana i to, i tamto. I próbował, ale nic nie zrobił. Dobra, zaniosę mu klucze, widzimy się za chwilę, bo pozostawiał, później się... Jesteśmy z pierwszą beczką. Coś tam dziadek gada, ale ja go nie słyszę. Puszek coś podskakuje. A, ładna, ciemna leci ja. Puszek, chodź! No i tutaj lejemy, o, trawa już trochę podrosła bez ten czas. Puszek! Nie szczekaj! No jedziemy. Pierwszą beczką, nie wiem, trzy czy cztery doły, kurde, psy nakopały, czy tam, jak tam. I przez to coś tam na pewno pod muzyczkę nagram, bo będzie trochę, trochę coś weselszego może. No jakoś, jakoś to idzie. Trochę popadało, ale wam powiem, mało, kropla w morzu, a u was coś padało, bo u nas to no licho popadało. Trzeba uciekać, bo aż na kartofle leci za mocno w tamtą stronę. Troszkę. Ja wam powiem, ładna gnojówka. A, teraz to będzie trawa rosła, nie szaby popada, bo nie popada, to będzie susza, wam powiem. I jeszcze gorzej ta gnojówka da, bo wypali to wszystko. No ale miejmy nadzieję, że coś to da. Dobra, widzimy się za chwilę.
Zobacz, ładna trawa. Nic się nie zawarło.
Po niedzieli trzeba ją ściąć.
I jest taka kwietniu, bo grunt takim podpinu.
Ty ciśnie, bo mi tak.
Jesteśmy z trzecią beczką. Gnojówka ładna, wam powiem. Nie ma sama wody jak kiedyś. Kiedyś jak nam przywozili, to samą wodę, bo oszczędzali. A teraz to jak się samemu wozi, ktoś woził, to było lepiej już później. A wam powiem, deszcz żeby przyszedł, bo co to tam? Bez deszczu to można dać i nawóz, i gnojowa, i, i cokolwiek. Jak nie spadnie z nieba, to nie będzie nic. Wam powiem. No i tam na górkę, tutaj już kończymy. Tam na górkę jeszcze nam zostało parę beczków wywieźć. No i będzie koniec. Tam niedługo trzeba będzie trawę ściąć też powoli na siano. A na Boguszewcu na kiszonkę będziemy zbierać. No ale to zobaczycie jak tego. Ja będziemy ciąć, wozić przyczepą samozbierającą, tak jak w tamtym roku. Na pewno pamiętacie. Wiatr trochę jest. Miejmy nadzieję, że dzisiaj popada, bo tak to to... O, ta trawa, o, przysycha, o, niby podrosła, ale wam powiem, że no schnie, no. Co tu dużo mówić. No dobra. Widzimy się już trochę później, jak już będziemy wozić jeszcze, to coś wam nagram, o. Księżyc to tak wygląda. Ładne, duże. Na Boguszewcu jest mniejsze, mi się wydaje, ale zielone też ładne. I tam też ładnie rośnie te małe, wam powiem, zboże, co żeśmy sieli. Dobre warunki dostały, to aż ciemne, jak widać, o. Te ziemniaczki, jak widzieliście. Tak
Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.
Altro che ragazzino, che per benino, sapeva molte cose più di me. Mi ha portato tante volte a vedere le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.
Tak jak widzimy, już jesteśmy z ostatnią beczką. Pięć beczków tutaj na tą o góreczkę i na tą siewkę i starczy. To i tak wam powiem, że dużo. Teraz nie wiem, czy wam no będziemy tu dawać, czy nie będziemy, to zobaczymy. Aby, jeśli będziemy, no to coś też nagram z tego filmik. Chciałem mu je nagrać, co się u mnie dzieje. Wiedziałem, że lubicie filmik z wożenia. Więc no teraz tutaj ostatni raz już. Cofa do tyłu zamiast do przodu, no ale dobra. No na zakład poszło, więc... Więc o, trawa powinna być, jak nie susza nie przyjdzie, a będzie deszcz padał to. A puszek lubi podlatywać i później to tak jest, cały mokry. W gnojowie. Oby żeby popadało teraz. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodoba z beczki. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo wiatr strasznie daje. Dzisiaj coś, no dobra. Widzimy się, jak już będziemy nawóz teraz siać. Na dzierżawy, ale co i jak, to w następnym odcinku wam wszystko powiem. Jeśli jesteś nowy, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już kolejnych. A co dalej będziemy robić, to zobaczymy. Pa, pa, trzymajcie się, do zobaczenia!